Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam ciekawą ofertę dla osób zainteresowanych. Mianowicie, ze względu na swoje doświadczenie i pracę energetyczną już powiedziałbym od kawałku czasu, czyli tak gdzieś od 13 roku życia, nawet 12 początki, już tych lat trochę się uzbierało, trochę tych godzin pracy z energią się przerobiło, aż w końcu od, myślę już też kilku dobrych lat, zacząłem specjalizować się w pracy zdalnej i w pracy na odległość, w której zaczynam mieć coraz bardziej rozległe i coraz mocniejsze efekty, nawet przy chorobach takich jak nowotwory, takich jak złamania, czy też problemy, nazwijmy to czysto techniczno-fizyczne. Udaje mi się wpłynąć i przyspieszyć gojenie, przyspieszyć leczenie, uzdrawianie na różnych poziomach wielowymiarowych oraz na fizycznym już również zdalnie. Czyli od jakiegoś czasu poczyniłem takie postępy, że teraz ludziom, którzy zgłaszają się z różnych stron świata w bardzo poważnych dolegliwościach, zwykle kiedyś, ileś tam lat temu jeszcze odmawiałem i podejmowałem się tylko prac na żywo w takich skomplikowanych sytuacjach. Teraz w większości tych sytuacji podejmuję się pracy również zdalnej, dlatego że mogę też ocenić mniej więcej, ile mogę osiągnąć w danej sprawie i na ile mogę pomóc. Oczywiście często łączę to również z zabiegami na żywo, aby zwiększyć efektywność, <clears throat> chyba że jest to mało możliwe ze względu na to, że ktoś mieszka w Stanach Zjednoczonych, ma trudną sytuację finansową i miałby problem z przylotem tutaj. To wtedy pracujemy metodami, którymi jesteśmy w stanie po prostu, którymi jestem w stanie pomóc tej osobie, nawet jeżeli byłaby mniejsza efektywność, jeżeli byłoby to spotkanie, aniżeli fizyczne, aczkolwiek zawsze to jest już pójście do przodu w dolegliwości, chorobie i w różnych problemach. Więc Ale nie do końca o tym chciałem powiedzieć. <clears throat> Otóż chciałbym teraz wejść na następny poziom pracy dla Was, tak samo jak tworzę nowe materiały. A więc przetestowałem już pewną metodę, o której chciałem Wam powiedzieć, pracy <clears throat> i dała bardzo korzystne rezultaty. Otóż zrobiłem już kilka, może kilkanaście tak naprawdę warsztatów międzynarodowych. Bardziej nazwałbym to nawet takimi spotkaniami, gdzie były poruszane różne tematy i to było spotkanie mające na celu taki zbiorowy zabieg energetyczny w połączeniu z przekazywaną wiedzą. Często określa się takie spotkania właśnie warsztatami, tylko chciałem podkreślić, że była to również świadoma wymiana mocnych energii i pracy terapeutycznej. <clears throat> I teraz moje doświadczenia i eksperymenty dowiodły, <clears throat> że byłem w stanie wpłynąć na przykład na grupę ludzi w Kanadzie, która była uczestnikami warsztatów przez jakiś czas, przez ileś sezonów, tak to nazwijmy, czyli przez ileś spotkań. I ta grupa ludzi była w stanie, kiedy byłem na Skype'ie na przykład, albo poprzez inny program, ci ludzie byli w stanie poczuć moją obecność, byli w stanie poczuć energię, jak robiłem ćwiczenia i używałem do tego kamery, żeby też pokazać pewne rzeczy i odczuwali przekaz i przesył energii na żywo, w trakcie, pomimo że byli w Kanadzie w tym samym momencie. I potrafiłem dokonywać diagnozy, potrafiłem dokonywać rozpoznania na przykład w kontekście odkodowywania symboliki sennej, czy też potrafiłem odpowiedzieć na różne pytania, doradzić i przekazywać wiedzę w połączoną z przekazem energetycznym. <clears throat> Otóż dlatego to mówię, ponieważ wykonałem kilka różnych eksperymentów z warsztatami międzynarodowymi, gdzie występowałem też oprócz fizycznie w roli wykładowcy w kilku różnych krajach, to też postanowiłem zacząć robić to poprzez też pracę wirtualną, czyli pokazując się na Skype'ie bądź na jakimś innym programie. I teraz kiedyś zrobiłem warsztaty też międzynarodowe, gdzie było około 15 różnych osób, czyli taka skromna, albo 10, taka nieduża grupa ludzi, ale większość osób była z różnych krajów, część było z różnych miast Polski, a inni z różnych krajów. I to było trudniejsze zadanie, ponieważ musiałem wykonać prace terapeutyczne na ludziach, których znałem ze swojego też prywatnego życia, czy jako klientów, ale nie widziałem ich w tym momencie za bardzo na kamerze, może poszczególne osoby.
które były w różnych krajach bądź bardzo daleko oddalonych od siebie miastach i musiała popłynąć do nich podobna energia terapeutyczna razem z wiedzą, informacjami, które miały im pomóc w zgodzie z ich wyższym dobrem, tak? Czyli nazwijmy to w zgodzie z boskim planem ich duszy, przeznaczenia. <clears throat> I gdy wykonywałem dla tej grupy ludzi przekaz energetyczny i dokonywałem diagnozy, bądź robiliśmy ćwiczenia na przykład na spotkanie się z opiekunem duchowym w innej przestrzeni, to 90% osób, które już wcześniej były przygotowane do tego, bo też pracowały z energiami i uczyły się na przykład, korzystały z moich usług, to te osoby, pomimo że byliśmy tylko przez Skype'a, tak zadziałały energie, że te osoby były w stanie wejść w kontakt razem ze mną i dostać odpowiedzi w trakcie takich warsztatów zdalnych. Odpowiedzi od swoich przewodników, bardzo wartościowe. Robiliśmy też takie ćwiczenia, gdzie na przykład ja i moich dwóch kolegów, przepraszam, ja i dwie osoby pozostałe miały dostać pewną historię w trakcie przekazu sił wyższych, w trakcie warsztatów od swojego przewodnika. I ja poprosiłem przewodnika duchowego, żeby opowiedział nam jedną historię, ale podzielił ją na trzy części i każdej osobie z nas dał jedną część tej historii. I kiedy tę historię narysowaliśmy i opisaliśmy, okazało się, że razem tworzyły mapę pewnych miejsc i pewnych zdarzeń, które miały się zadziać i w których trzeba było wziąć udział, bo było takie zalecenie. Okazało się później, że po właściwym zinterpretowaniu tej symboliki, okazało się, że dokładnie te miejsca i dokładnie te, jakby to powiedzieć, dane obszaru istnieją, nawet o podobnym kształcie, który był pokazany w wizji, istnieją w konkretnym miejscu w Kanadzie, gdzie siły wyższe poprosiły tamte osoby, żeby odwiedziły to miejsce i się z nimi spotkały w formie energetycznej. Także wiem, że to brzmi bardzo abstrakcyjnie dla pewnie większości z Was, ale to są prawdziwe historie i jest ich dużo więcej, ale chciałbym troszeczkę o czymś innym teraz powiedzieć. Mianowicie mam propozycję. Wyobraźcie sobie, że odbywają się teraz warsztaty na przykład w Nowym Jorku albo w Chicago. I teraz ktoś z Was akurat słucha tego wykładu, mojej propozycji, czyli jak moja propozycja, jak brzmi? Załóżmy, że jest pani z Chicago, która chciałaby zaprosić mnie na żywo na warsztaty i z jakichś względów, załóżmy, że nie mam czasu, nie mogę tam za bardzo przylecieć w tym momencie, bo też załóżmy, że jest zbyt mała grupa ludzi, żeby finansowo to się wszystkim opłacało i żeby ludzie byli zadowoleni i ja tak samo, tak? Więc oczywiście warto nawet dla jednej osoby polecieć na drugi koniec świata, ale muszą też być ku temu pewne okoliczności. I teraz wyobraźcie sobie, <clears throat> że mamy pewien wyjazd, który może się udać, jak są pewne okoliczności, a jak ich nie ma, to się nie udaje, tak? A teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, <clears throat> że jest złoty środek, że można być gdzieś fizycznie, ale jeśli nie ma na ten moment pewnej alternatywy, można być tam metafizycznie. I to się nie wyklucza. I teraz wyobraźcie sobie, że ta pani, załóżmy, że nazwijmy ją panią Katarzyną. <clears throat> Załóżmy, że pani Katarzyna z Chicago chciałaby, żebym poprowadził wykłady w Chicago dla 10-osobowej grupy i załóżmy, tam jest jakaś kwota ustalona. I to są dwudniowe warsztaty. Załóżmy, że każdy z nich trwa po 3-4 godziny. I teraz wyobraźcie sobie, że ci ludzie spotykają się u pani Katarzyny w domu i pani Katarzyna ma dwa główne zadania do zrobienia. Po pierwsze, przygotować według moich zaleceń przestrzeń, o których zaraz powiem. Część zaleceń powiem tylko osobie, która się zgłosi, ale część powiem otwarcie, żeby osoby wiedziały, jak to wygląda. I załóżmy, że pani Katarzyna przyprowadza tych 10 osób i ma za zadanie podłączenie komputera do telewizora bądź projektora multimedialnego, który pokaże mnie tym ludziom, żeby mnie wszyscy widzieli. Tak samo ja poproszę panią Katarzynę, <clears throat> żeby włączyła tak swoją kamerę w laptopie bądź kamerę stacjonarną, żebym ja widział wszystkich uczestników, bo to będzie ważne w naszej interakcji, w moim odbiorze energii <clears throat> i też zaangażowaniu. Najtrudniejsze eksperymenty były wtedy, kiedy nie słyszałem ludzi, ani ich nie widziałem, tylko pisali na czacie. Miałem też taki kiedyś warsztat międzynarodowy, <clears throat> gdzie było mnie widać. Inne osoby mogły się włączać czasami na kamerze, ale nie były widoczne, były tylko na czacie. To było bardziej skomplikowane, ale udało się. I ludzie czuli efekty i energia płynęła. I teraz wyobraźcie sobie, <clears throat> że pani Kasia puszcza mnie na projektorze multimedialnym, ja widzę uczestników i odbywają się warsztaty, na których oni dostają bardzo cenną wiedzę, dostają odpowiedzi na różne nurtujące ich pytania, dostają konkretne ćwiczenia i zaczynają odczuwać energię w trybie natychmiastowym, na żywo.
Jedna z metod, których używam do takich warsztatów, o której mogę powiedzieć otwarcie jakby, bo to też są moje, że tak powiem, informacje i wiedza, którą dzielę się z osobami wybranymi i odpowiednimi do tego. To jest na przykład, to wygląda tak, że ja <clears throat> przygotowuję odpowiednie kryształy, odpowiednie przedmioty, które są wysyłane do kraju, gdzie będą organizowane warsztaty. Osoba, nazwijmy panią Katarzynę menadżerem takich warsztatów, czyli menadżer takich warsztatów jest odpowiedzialny za to, żeby przygotować listę osób, które chcą się zapisać, abym tą listę sprawdził i sprawdził energetycznie, czy te osoby mogą brać udział w warsztatach, bo ja prowadzę zajęcia i warsztaty tylko dla osób, które mają zgodę mojego duchowego przewodnika na uczestnictwo. Mam swoje metody do weryfikacji, czy może ktoś brać udział w takich zajęciach ze względu na swój rodzaj karmy, przeznaczenia i losu, czy też kwestii zdrowotnych. Dlatego, że przepływają dosyć silne energie i bywało tak, że jak ludzie nie posłuchali, tylko chcieli nie stosowali się do pewnych zasad, to poczuli duży dyskomfort na zajęciach, nawet zdalnych, ponieważ, tak jak mówię, to nie jest zabawa i trzeba się zastosować do pewnych zaleceń, o których też mówię w trakcie zajęć. I teraz ja przygotowuję specjalne kryształy i te kryształy przygotowane przeze mnie mają właściwości do wzmocnienia mojego przekazu energii, czyli to jest trudniejsza praca w trakcie warsztatów, żeby jednocześnie mówić, przekazywać energię i robić pewne rzeczy tak, żeby wszyscy ją odczuwali. Co innego, jak jest to indywidualna praca, więc często przygotowuję specjalne przedmioty, które na czas zajęć zamieniają miejsce, w którym odbywają się warsztaty, w miejsce mocy. Później <clears throat> te warsztaty, jeżeli będą powtarzały się i będą cykliczne, to oczywiście te przedmioty będą mogły tam zostać w tym mieszkaniu i będzie można ich używać wtedy do tych zajęć. I później, jeżeli cykl zajęć zostanie przerwany, to jeżeli było tych zajęć kilka, to zwykle te przedmioty i tak daję tym ludziom w prezencie, albo po prostu proszę ich o zwrot, bo zakończyliśmy na przykład współpracę i te zajęcia. I teraz tak. Zakres materiałów jest naprawdę duży i osoby, które będą zainteresowane, wyślę takie skrótowe informacje, na jaki temat mogę przygotować zajęcia. Następna sytuacja.
Jeżeli mogę zrobić nawet zajęcia dla 3 osób, dla małej grupy ludzi, indywidualne też prowadzę, ale nawet dla małej grupy ludzi nie ma problemu. Poza tym, jeżeli taki menadżer zorganizuje takie wydarzenie, to dla takiej osoby też będą warunki specjalne, czyli menadżer nie będzie ponosił żadnych kosztów za warsztaty, za branie udziału w warsztatach, a może nawet dostanie za to jakieś prezenty, w zależności od ilości osób i jakości organizacji tego wydarzenia. To jest dobra alternatywa dla ludzi, którzy chętnie chcą wziąć udział w zajęciach, nie mogą sobie jednak pozwolić na różne wyjazdy, nie znają dobrze na przykład angielskiego albo nie znają za dobrze miejsc i ludzi, w których mieszkają. No i to jest fajna alternatywa, jeśli ktoś mnie zna, polubił, ufa mi i moje materiały robią na nim pozytywne wrażenie. Jeżeli jest większa grupa ludzi, to można nawet wynająć salę bądź restaurację i zrobić to w większym gronie, nawet do 30 osób, nawet do 50 osób. Wszystko zależy od tego, jak to energetycznie zostanie przygotowane. Mam do tego swoje sposoby i swój plan, i to nie jeden, jak można to fajnie zrobić. Więc to jest dobra <clears throat> opcja dla ludzi, którzy są zainteresowani współpracą ze mną. <clears throat> Dla niektórych osób, nie dla wszystkich niestety, ale dla niektórych osób mogę zrobić pewne zajęcia nawet w ramach prezentu, żeby sprawdzili, czy w ogóle chcą korzystać z takiego rodzaju usług. Na przykład mogę zrobić godzinne zajęcia bądź dwugodzinne w ramach zapoznania się z daną grupą ludzi, żeby się zastanowili, czy chcieliby brać udział w następnych zajęciach już płatnych. I wtedy również odbywa się na przykład przekaz energii pod kątem uzdrawiania, transformacji i harmonizacji procesów energetycznych i przeznaczenia. Bywało już nieraz tak, że ludzie po warsztatach nagle zmieniali miejsce zamieszkania, dostawali pracę, czasami coś wygrali, bądź ich życie i zdrowie się poprawiało po samych zajęciach, nawet kilka tygodni, kilka dni po już. Jak to były zajęcia na żywo, jak to były zajęcia zdalne, też pewne rzeczy się zmieniały, działy, więc mam to przetestowane. No i tak jak powiedziałem, jestem otwarty na współpracę z Wami międzynarodowo. Szukam i jestem otwarty na nowych menadżerów projektów, warsztatów międzynarodowych za granicą, które mogłyby mnie reprezentować, a miałyby też z tego tytułu swoje korzyści, na pewno byłyby zadowolone. Więc zaczynamy, tak? Trzymajcie się ciepło. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania w stosunku do tego tematu i w kontekście tego tematu, proszę, napiszcie do mnie maila, omówimy sobie warunki współpracy i możliwości. Trzymajcie się ciepło, życzę słonecznego dnia. Pozdrawiam.